Dzień czwarty, tak, dzień czwarty. Posiłek numer 1. Mamy świeżą, prosto ze sklepu bułeczkę ziemniaczaną razem z serkiem śmietankowym, z sałatą, z szyneczką i z rzodkiewką. 5 rzeczy, więcej niż 3 kolory. Posiłek numer 2 w połowie w biegu, więc zabieram ze sobą batona. To jest jako mój 1. 2 to są wafle kukurydziane, 3 masło orzechowe, 4 dżem i 5 to jest banan. Jak chcesz zrzucić kilka kilogramów i stać się bardziej pewna siebie, chcesz być inspiracją dla swoich dzieci, to moja nowa seria, która nazywa się Lżejsza Ty, jest dla Ciebie stworzona. Będziesz lżejsza fizycznie o kilka kilogramów, ale i lżejsza psychicznie, bo wydobędę z Ciebie tą pewniejszą wersję siebie. Cała seria składa się z 21 odcinków i każdy z nich jest na inny, ważny dla Ciebie temat. Każdy odcinek kończy się prostym i dającym siłę zadaniem do wykonania. Preferowane jest, aby słuchać jeden odcinek dziennie, tak żeby po 21 dniach mieć wbudowany w sobie nowy, silny nawyk, który posłuży Ci na lata. Dzięki serii Lżejsza Ty, Twoje życie będzie szczęśliwsze. Cena za 21 odcinków i ponad 7 godzin materiału nagraniowego to 69 zł. Kupisz tą serię, która stworzona jest dla Ciebie, serię Lżejsza Ty, wysyłając do mnie wiadomość email na adres majka.mba@gmail.com, a w temacie koniecznie wpisz Lżejsza Ty. Adres e-mail będzie się również znajdował w opisie poniżej tego filmu, jeżeli miałabyś ochotę go po prostu skopiować.